No i słuchajcie, według Freshmail, Freshmail to jest nasz polski system do zarządzania newsletterami. Newsletter służy do stałej komunikacji z klientami, mającej na celu informowanie odbiorców o nowościach, zmianach, ofertach, aktualizacjach i tak dalej. Także taka jest po prostu sucha informacja. Najczęściej z newsletterów korzystają super firmy, super po prostu duże podmioty, które mają osoby do obsługi tego, dlatego że to nie jest tak, że to się też będzie samo robić, jednak od czasu do czasu to trzeba aktualizować i trzeba to po prostu sprawdzać. Newsletter, jeżeli sobie zapytacie, zresztą też wczoraj miałam taką ciekawą rozmowę, że mamy klientów w grupie na Facebooku i czym to się po prostu różni od newslettera i po co nam newsletter, skoro mamy grupę wolontariuszy na fejsie i tak naprawdę do nich piszemy. No więc powiem Wam, że rozmawiałam z taką osobą, która mówiła, że newsletter jest jej do niczego w życiu niepotrzebny, dlatego że Facebook jest jedynym narzędziem, z którego chce korzystać. Może też być taka decyzja, możecie podjąć taką decyzję, że grupa na Facebooku jest dla Was prostsza. Aczkolwiek tutaj są takie tak naprawdę dwie główne kwestie do rozważenia i to już od lat wszyscy supermarketerzy o tym mówią, że własna baza danych mailowych to jest coś, co jest wasze i wy macie do tego dostęp, wy podejmujecie decyzję, co się z tą bazą dzieje i jakby to zależy od was, tak? Nie macie Marka Zuckerberga, który jest po prostu właścicielem waszych danych i tak naprawdę jeżeli Facebook czy tam inne medium społecznościowe podejmie dyskusję o likwidacji grupy, czy tam likwidacji tego narzędzia, raczej to się nie stanie, ale to po prostu tak naprawdę jesteście ugotowani, tak, bo nie macie kontaktu do tych ludzi na Facebooku. I jeszcze jest jedna taka kwestia, że na przykład po wrześniowej aktualizacji Facebooka już teraz pojawił się algorytm na grupach, czego wcześniej nie było. I już teraz jest taka sytuacja, że część postów w grupach się po prostu nie wyświetla. Dlatego moim zdaniem oczywiście Facebook jest ważnym narzędziem docierania do klientów i do waszych darczyńców, wolontariuszy i jakby odbiorców waszych działań, ale po prostu warto jednak stawiać na te narzędzia, które są wasze i tak naprawdę od waszej decyzji zależy to, co wy zrobicie z tym narzędziem.
I teraz nie łudźcie się, że jak będziecie mieć newsletter, to będziecie nagle musieli zajmować się RODO. RODO ma oczywiście wpływ na newsletter, powinniście mieć zgodę na wysyłkę newslettera do ludzi, zgodę na wysyłanie konkretnych treści, dlatego warto zaznaczyć, czy będziecie wysyłać właśnie mailing do wolontariuszy, czy wy będziecie wysyłać ofertę płatną, czy będziecie wysyłać ofertę bezpłatną. Ja korzystam z tego narzędzia w projekcie i wysyłam Wam tylko informacje projektowe. No czasami tam dorzucam jakieś rzeczy takie o konkursach, ale celowo nie wrzucamy nic innego, ponieważ mam zgodę do kontaktu z Wami tylko i wyłącznie do celów projektu, tak? Nie mogę promować innych rzeczy i innych działań, a już w ogóle działań płatnych, bo na to nie zgodziliście się, podpisując zgodę na, czy tam informację o tym, że wiecie, że będę przetwarzać Wasze dane osobowe do celów projektu. I teraz tak, niektórzy mówią, że na Facebooku za RODO, za dane osobowe odpowiada Facebook. To oczywiście nie jest prawda. Wy odpowiadacie też za te dane osobowe. Już są wyroki sądu, że po prostu ta odpowiedzialność jest współdzielona, że za część danych odpowiada Facebook, a za część danych i część czynności przetwarzania danych osobowych odpowiadacie wy. Jeżeli macie ochotę na więcej informacji o RODO, bo ja się teraz w to nie będę wgryzać, to wrzucam Wam na czacie informacje do nagrania z Przemkiem Żakiem, który robiliśmy o RODO. To nagranie jest bardzo długie, bo ma 2 godziny. Jest, słuchajcie, no RODO jest trudne, nudne, ale po prostu musimy o nie dbać, żeby w naszych organizacjach wszystko działało zgodnie z prawem. I teraz tak, do czego służy newsletter? To było pytanie w naszej ankiecie. Newsletter, słuchajcie, służy przede wszystkim do zbierania e-maili subskrybentów i do tego służą pop-upy czy inne formularze do zapisu, o tym będzie zaraz. Newsletter służy do wysyłania kampanii mailowych, czyli na przykład ciągu e-maili, ale też służy do wysyłania e-maili. Dobre narzędzie do tworzenia newsletterów ma fajne opcje tworzenia formularzy zapisów. Można też w takim narzędziu stworzyć landing page. Landing page to jest taka strona, na której możecie zrobić tylko jedną rzecz. Ja Wam zaraz po prostu później Wam pokażę takiego landinga.
I niektórzy z newslettera korzystają jako z narzędzia do zapisów na szkolenia i kursy. I to też jest bardzo fajne narzędzie, dlatego że wtedy taki ktoś, kto się zapisuje, to on może od razu z automatu dostać informację zwrotną: cześć, witamy Cię na kursie, albo cześć, damy Ci znać, czy się dostałeś do tego i tego. I to jest ta przewaga nad Googlem, bo formularze google'owe po prostu tego nie robią, tak? Nie mają takiej automatycznej opcji wysyłania informacji do osób, które się zapisały. Newsletter może też służyć do innych rzeczy i tak naprawdę polska firma GetResponse, która też jest bardzo ciekawa, ale nie ma tej darmowej, bezpłatnej usługi, ma na przykład opcję webinaria i w ogóle takie bardziej zaawansowane zarządzanie klientami, co na przykład może być polecane przy współpracy z darczyńcami. Także też bardzo ciekawe narzędzie. One wszystkie działają w mniej więcej podobny sposób. My dzisiaj będziemy pracować na mailerze, który jest darmowy, ale gdybyście woleli na przykład GetResponse'a albo FreshMaila, no to też są po prostu bardzo ciekawe i bardzo dobre narzędzia o podobnych funkcjach.